Dzień dobry. Minął miesiąc od mojego podsumowania kosztów życia. Zrobiłam listę, którą zaczęłam robić 25 stycznia, włącznie do 25 lutego. Wszystko sobie tutaj notowałam specjalnie dla Was, żeby pokazać, ile kosztuje życie. I słuchajcie, mam tutaj tą kartkę oczywiście. Wyszło mnie 3340 zł 66 groszy. To są tylko koszty życia. Słuchajcie dalej. Potem doliczamy do tego 400 zł na paliwo. Ja już Wam, nie wiem tutaj czy... Dobrze, ja Wam powiem. 400 zł na paliwo, 970 zł czynsz, w tym śmieci i woda. Do tego 225 internet i telefony, czy abonamenty. Prąd i gaz wiadomo, że to jest co drugi miesiąc, ale ja podzieliłam to na dwa i wychodzi, że miesięcznie bym płaciła 140 za prąd 148 zł 89 groszy, a za gaz 16 zł. Jeśli to bym robiła miesięcznie. <clears throat> Jeśli bym płaciła miesięcznie, o tak, bo to jest co drugi miesiąc, tak jak już mówiłam. Więc mnie to wyszło, te opłaty, rachunki, no i jeszcze w tym paliwo, 1759 zł i 89 groszy. Co łącznie razem, słuchajcie kochani, koszty życia i te rachunki plus paliwo wyszło mnie 5100 zł i 55 groszy. <clears throat> A oczywiście w tych kosztach życia jest tutaj też ten papier toaletowy. Nie zapomniałam o nim, jest wpisany. Taką listę dostaniecie również tutaj, będzie wklejona, żebyście sobie zobaczyli. To jest podsumowanie. No i wyszło tego sporo, 5100 zł 55 groszy. To jest naprawdę już spora kwota. I teraz takie pytanie, tak mnie zastanawia to. Jeśli teraz jest tyle ludzi, którzy wynajmują, są na wynajmach, słuchajcie, no wynajmy są, wiadomo, ci co wynajmują wiedzą, ile kosztuje. Możecie napisać w komentarzach, ile wy płacicie za wynajem mieszkania, jeśli oczywiście macie, wynajmujecie. Bo te kwoty są różne i 1200 słyszałam, 1500, 1900, w zależności też w jakim mieście, w zależności jaki metraż.
Co mają zrobić? Aha, słuchajcie, do tej kwoty, bo to słuchajcie, 5100 zł, do tej kwoty należy jeszcze doliczyć tak z 500 zł w razie W. No słuchajcie, jeśli się rozwali samochód, nie wiem, jakiś inny wydatek będzie, czy to będą jakieś urodziny, wyjście na urodziny, czy to będzie, nie wiem, jakieś tam imieniny, czy nawet pogrzeb, czy cokolwiek się wydarzy, to takie pieniądze dodatkowe no muszą być, tak? Oczywiście nie musimy, takie losowe sytuacje nie zdarzają się co miesiąc, chociaż to różnie bywa. No ale słuchajcie, jeśli nie wydacie w ten miesiąc, to można sobie to odłożyć, jeśli by było z czego oczywiście. Ale warto brać to pod uwagę, że do tej kwoty, co ja podałam, 500, jeszcze te 500 zł, żeby tak mieć gdzieś taką sumę zapewnioną, słuchajcie, w razie właśnie, w razie W. Do tego, jeśli, no wiadomo, ubrań, butów, takich rzeczy, no nie kupuje się na przykład co miesiąc. No można kupować oczywiście, no ale żyjemy jak żyjemy i tutaj nie zawsze stać wszystkich, żeby co miesiąc sobie kupować ciuchy, czy na przykład buty. Więc słuchajcie, do tego właśnie mówię, jakieś sklepy takie właśnie z zakupami dla siebie. Nie wiem, część osób wiadomo, że chodzi do second handów, część osób idzie do sklepu normalnego, do galerii. W galerii wiadomo, są o wiele droższe rzeczy. W takim second handzie na pewno można kupić taniej. Ja byłam kiedyś, już dawno, już dawno, dawno temu, tutaj właśnie w Polsce, jak przyjechałam, byłam parę, chyba ze 2-3 razy byłam z koleżanką. Także słuchajcie, no można kupić. Oczywiście, że można kupić fajne rzeczy. Ale to trzeba też tam pochodzić, popatrzeć. No dobra, no ale nie o tym mowa. Słuchajcie, i co teraz mają zrobić osoby, które mają kredyty jeszcze do tego? Jak ja przedstawiłam moje koszty i teraz sobie jeszcze wyobraźcie właśnie, że mam, akurat ja nie mam kredytu, ale osoby, które mają kredyt, do tego muszą doliczyć, to ja nie wiem, ile trzeba było zarabiać, żeby po prostu funkcjonować, żeby nie martwić się, że z miesiąca na miesiąc, że może nie starczyć, ponieważ no widzicie sami, jaka kwota wyszła tutaj. Oczywiście ja dodałam tutaj, słuchajcie, do tej listy wyjście też do restauracji, jedzenie takie właśnie jak Emil na budowie pracował i pracuje, to czasami sobie właśnie też zamówi w weekend, że ja nie zawsze idę z obiadem tam do niego, albo przyjdzie dopiero w domu zje, ale słuchajcie, tak, z chłopakami jak on tam jest, czy tam z kolegą jednym, czy z drugim, to rzeczywiście jak sobie coś tam kupię, ja też to jej zapisałam.
Do tego tutaj właśnie był o tort Emila, bo wczoraj miał urodziny, także też zamówiliśmy i pizzę, też jest tutaj wpisana. No to wiadomo, no to te koszta też troszeczkę poszły w górę. No i oczywiście, tak jak tam kiedyś w komentarzach pod filmikiem pisaliście, że to są rzeczy na przykład niektóre są, no nie są takie, że bezpośrednio, że to są niezbędne do życia, że to nie są podstawowe. Tak, to nie są podstawowe, słuchajcie, bo jeśli ja bym miała naprawdę podstawowe, listę zrobioną, ale to sporo osób wie, o co mi chodziło, żeby tutaj przekazać Wam w tych moich filmikach. Jakbym miała taką listę zrobioną, że i ograniczony budżet, to słuchajcie, to na pewno ta kwota by była mniejsza tych zakupów, tak? Koszty życia, no bo wiadomo, rachunków tutaj ja tutaj nic z tym nie zrobię, no bo takie są i takie będą, także a jeszcze takie będą, jeszcze będą wyższe, bo wiadomo, tutaj teraz dostaliśmy też list, że czynsz podwyższony będzie. Także jeszcze nie wiem, ile będzie wynosił po podwyżce. No ale mówię, słuchajcie, no tak to właśnie wychodzi. Jeśli ja bym miała mieć ograniczony budżet i bym musiała się w tym budżecie zmieścić, no to oczywiście ja bym nie kupiła jakichś tam chipsów, lodów, ale to nie o to chodzi. Tym bardziej, że ja właśnie mówię, no obiady są robione, obiady robię codziennie, jeśli czasami robię na 2 dni, no bo rzeczywiście jak nie mam czasu, no to wiadomo, że lepiej zrobić na 2 dni już mam. Także obiady są robione przeze mnie codziennie. I też słuchajcie, no to wiadomo, no jeśli ja bym tylko sobie je ograniczyła, czyli tak, śniadania, obiady, kolacje, żadnych dodatkowych przekąsek, jak na przykład, no nie wiem, no zdrowe, no nieważne czy zdrowe, czy niezdrowe, jakiekolwiek, no to wiadomo, że tutaj, tak jak powiedziałam, kwota by była mniejsza. Ale słuchajcie, aha, tutaj nie wiem, czy wspomniałam, oczywiście ten papier toaletowy też jest tutaj uwzględniony. Przepraszam, że tak, o. Proszę, papier toaletowy też jest <laughs> oczywiście na mojej liście, który Emil zakupił. No i dobrze, taka lista będzie, tak samo mówię, dla Was tutaj zrobiona. Jest zrobiona, tylko po prostu będzie to wklejona. No i po prostu, no słuchajcie, no tak to wygląda. Takie moje tutaj podsumowanie. Mam nadzieję, że dobrze to podsumowałam, że że chcieliście takie podsumowanie zobaczyć. Oczywiście wszystko jest tutaj powypisywane, wyjście na basen też jest zapisane, także miesięczne podsumowanie się skończyło. Jeśli możecie napisać mi w komentarzach, czy chcecie, żebym robiła następny miesiąc, jeśli będziecie mieli taką ochotę, żeby jeszcze jeden miesiąc porównać, tak samo robić zakupy. Może będzie, wiadomo, inne zakupy zrobię, inne kwoty, może wyjdzie mniej, nie wiem, może wyjdzie więcej. Ale jeśli macie ochotę, to oczywiście dla Was to zrobię. Jeśli to Wam wystarczy, to kończymy na tym podsumowaniu, na tym miesięcznym. Dobra, trzymajcie się, kochani. Wszystkiego dobrego dla Was. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego filmiku. Pa, pa!